Port Lotniczy Radom może już przyjmować cywilne statki powietrzne. Jest to możliwe dzięki dokonanemu przez Urząd Lotnictwa Cywilnego wpisowi do rejestru lotnisk cywilnych. Jednocześnie prezes zarządu Portu Lotniczego Radom Tomasz Siwak oraz członek zarządu Adam Klinert odebrali w Warszawie decyzję o zarządzaniu całością lotniska cywilno-wojskowego. Otrzymane dokumenty uprawniają zarządzającego do wykonywania operacji lotniczych przez statki powietrzne kodu A, B i C, w tym typu Boeing 737 czy Airbus A320. Wiele lat ciężkiej pracy zakończyło się sukcesem. Otrzymaliśmy certyfikat lotniska użytku publicznego i decyzję o tym, że spółka Port Lotniczy Radom stała się zarządzającym lotniskiem cywilno-wojskowym. I to już jest fakt. Wojskowe lotnisko przeszło do historii. Wojsko będzie korzystało z lotniska cywilnego na zasadach współużytkowania, powiedział prezes Tomasz Siwak. Przypomnijmy, że to ostatnie brakujące dokumenty warunkujące wykonywanie cywilnych operacji. Teraz radomskie lotnisko cywilne czeka na wybudowanie przez Polską Agencję Żeglugi Powietrznej urządzeń radionawigacyjnych DIVOR DME. PAŻP wielokrotnie zapewniał, że inwestycja zostanie zrealizowana do końca września. Dzięki temu już jesienią rozpoczną się regularne połączenia z Radomia do europejskich miast. Dwa zabytkowe parki miejskie z dnia na dzień zyskują nowy wygląd. Prace rewitalizacyjne w Leśniczówce i Starym Ogrodzie prowadzone są zgodnie z planem.
Prace rewitalizacyjne w obiektach parkowych trwają. Według naszej oceny one są realizowane zgodnie z harmonogramem. Szczególnie nas interesuje ta kwestia robót, które dotyczą infrastruktury. Może one nie są widoczne jeszcze gołym okiem z uwagi na to, że są to wszelkiego rodzaju instalacje kablowe, instalacje sieć wodociągowa, która jest pod ziemią, ale na dzień dzisiejszy praktycznie prace te w większości zostały zrealizowane.
Całość prac obejmuje ponad 14 hektarów terenów parkowych. W parkach do wykonania została jeszcze mała architektura, czyli place zabaw, oczywiście z nowoczesną nawierzchnią syntetyczną, oświetlenie i elementy wyposażenia parku, czyli ławki i kosze. W Leśniczówce pojawi się też oczekiwany przez młodzież skatepark. Podbudowa już została wykonana. W Leśniczówce będzie także możliwość skorzystania z siłowni terenowej. Projekt przewiduje budowę stawu z fontanną i górki saneczkowej.
Większość alejek, te, które były przewidywane zgodnie z projektem z kostki betonowej, one praktycznie są już ułożone i zakończone w Parku Leśniczówce. Tam na niektórych odcinkach zostały tylko niezrealizowane czy pozostawione do zakończenia tak zwane ciągi technologiczne, żeby umożliwić przejazd jakimś sprzętem przy realizacji pozostałych robót związanych z realizacją małej architektury, czy pozostałych alejek.
Modernizacja parków jest możliwa dzięki dofinansowaniu unijnemu pozyskanemu przez Urząd Miejski na kompleksową rewitalizację zabytkowych parków miejskich Stary Ogród, Leśniczówka i imienia Tadeusza Kościuszki. Całość projektu opiewała na kwotę 24 miliony złotych, z czego dofinansowanie z Unii Europejskiej to przeszło 20 milionów.
Umowę z wykonawcą mamy do końca października bieżącego roku, natomiast liczymy, że być może te prace zostaną zakończone wcześniej. Przewidujemy, że być może w miesiącu wrześniu udałoby się zakończyć realizację tych prac.
Warszawska firma Skanska wygrała przetarg na rozbudowę ulicy Starowiejskiej na radomskich Żakowicach. Oferta tego przedsiębiorstwa, opiewająca na 1 980 000 złotych, była najkorzystniejsza. Umowa z wykonawcą zostanie podpisana w ciągu kilku najbliższych dni. O zamówienie na rozbudowę Starowiejskiej rywalizowało aż 10 oferentów. Najwięcej firm było z Radomia. Wartość przedstawionych ofert okazała się sporo niższa od wartości kosztorysowej. Jedynym kryterium oceny ofert była najniższa cena. Starowiejska to ulica gruntowa o długości 910 metrów, łącząca Wierzbicką z Limanowskiego. To istotny łącznik pomiędzy południem a Potkanowem. Starowiejska zostanie zbudowana praktycznie od podstaw. W ramach tej inwestycji powstanie kanalizacja deszczowa wraz z odwodnieniem. Nowa jezdnia z betonu asfaltowego, chodniki z kostki, zjazdy do posesji oraz oświetlenie. Wyznaczone zostaną również nowe, bezpieczne przejścia dla pieszych. Inwestycja uzyskała 50% dofinansowanie w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Ulica Starowiejska będzie rozbudowywana także przy współudziale finansowym mieszkańców oraz Radwagu, producenta nowoczesnych wag elektronicznych. Komisja Bezpieczeństwa i Porządku dla miasta Radomia rozpoczęła opracowywanie mapy zagrożeń, która odzwierciedli rodzaj przestępstw, wykroczeń i miejsc ich występowania. W zależności od rodzaju tych zdarzeń na podstawie mapy zostanie opracowany powiatowy program zapobiegania przestępczości oraz ochrony bezpieczeństwa obywateli i porządku publicznego na lata 2015-2018.
Omówiliśmy wyniki konsultacji społecznych, nanieśliśmy je na mapę, przedstawiliśmy mapę zagrożeń, przy czym ona jeszcze będzie uzupełniana, bo przedstawiliśmy tą część, która wynika z opinii mieszkańców. Tu trzeba zaznaczyć, że nie było ich bardzo dużo.
Radomianie wypełnili 270 ankiet, w których zwracali uwagę na zwiększenie liczby patroli w mieście. Wnioskowali także o poprawę bezpieczeństwa na radomskich ulicach.
Było bardzo dużo ciekawych uwag dotyczących ruchu drogowego i powiem szczerze, że ta część chyba najbardziej była merytorycznie przygotowana przez wnioskodawców, przez osoby uczestniczące w konsultacjach. Oczywiście one potwierdzają, że no niestety nie jesteśmy wybitnymi kierowcami. Często dochodzi do łamania prawa, do nadmiernej prędkości, do niezatrzymywania się przed przejściami. Tu jest ogromna praca do wykonania i tylko trzeba się zastanowić, w którym kierunku pójść.
Zakończył się pierwszy etap wdrażania karty miejskiej oraz systemu informacji pasażerskiej.
W tym momencie już we wszystkich autobusach komunikacji miejskiej mamy komplet urządzeń, czyli nowe kasowniki, tablice LEDowe, informacyjne, a także komputery pokładowe. W tym momencie montujemy około 20 słupów na przystankach autobusowych. To są słupy pod tablice, które będą informowały pasażerów o rzeczywistym czasie przyjazdu poszczególnych autobusów komunikacji miejskiej.
Jak mówi Dariusz Dębski, Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji wciąż testuje kartę miejską. Te testy rozpoczęły się 1 kwietnia i potrwają do końca czerwca.
W tych testach bierze udział 100 osób, 100 mieszkańców Radomia. Po pierwszym miesiącu niestety musieliśmy 1/5 uczestników tych testów wykluczyć, z tego powodu, że te osoby nie przestrzegały regulaminu. Głównie polegało to na tym, że osoby te nie oddały nam ankiet, ewentualnie oddały ankiety puste. Jedna osoba zgubiła kartę, a zatem sama wykluczyła się z dalszych testów. Na miejsce tych osób wykluczonych wdrożyliśmy inne osoby z listy rezerwowej.
MZDiK przypomina, że każdy uczestnik testów jest zobowiązany do aktywnego korzystania z komunikacji miejskiej. Rozumieć należy przez to minimum 3 przejazdy dziennie, co najmniej dwiema różnymi liniami autobusowymi przez minimum 25 dni każdego miesiąca. Będziemy to oczywiście przez cały czas weryfikować w bazie danych, mówi Dariusz Dębski. Wsiadając do autobusu trzeba niezwłocznie przyłożyć kartę do kasownika, żeby przejazd danym kursem został zaliczony. Podobnie należy uczynić tuż przed zakończeniem każdego przejazdu. Kartę trzeba przykładać do dolnej części kasownika. Wymagana odległość to maksymalnie kilka centymetrów, ale najlepiej trzymać ją w odstępie około 1-2 cm od urządzenia. Kasownik powinien wydać wówczas sygnał dźwiękowy, charakterystyczne piknięcie, co będzie oznaczało, że można już zabrać kartę. Uczestnicy testów muszą także systematycznie wypełniać ankiety. W Urzędzie Stanu Cywilnego odbyło się uroczyste wręczenie medali za długoletnie pożycie małżeńskie dla 23 par. Większość z nich świętowała jubileusz 50-lecia związku. Świętujących złote gody było 14 par. 3 pary świętowały jubileusz 55-lecia pożycia małżeńskiego, 4 60-lecia. Jedna para przeżyła ze sobą 64 lata. Okolicznościowe medale dostojnym jubilatom wręczyła wiceprezydent Anna Kwiecień, składając na ich ręce także najlepsze życzenia zdrowia i wielu dalszych szczęśliwych lat. I to wszystko w tym wydaniu magazynu informacyjnego Urzędu Miasta. Zapraszamy Państwa za tydzień.